Zaraz się posikam. Kiedyś biegałam do toalety piętnaście razy dziennie, z czego trzy razy w nocy. A wystarczyła jedna prosta zmiana, żeby problem zniknął. Często oddawałam mocz, bo piłam dużo wody. Oczywiście z wody zrezygnować nie można, bo jest ona niezbędna dla prawidłowego metabolizmu, zdrowia i samopoczucia. Jak się okazało, ja nie piłam za dużo. Ja piłam to, czego nie miałam. Jeśli pijesz zwykłą, gołą wodę źródlaną lub z odwróconej osmozy, to ona zamiast zostać w organizmie i nawadniać cię, przelatuje przez ciebie jak przez dziurawy worek. Moja pierwsza zmiana. Do wody dodałam sól i cytrynę dla smaku. Trochę pomogło, ale pić tego nie chciałam. Później zmieniłam zwykłą wodę na mineralną i tutaj już była spora zmiana, ponieważ taka woda zawiera sporo elektrolitów. I taką zmianę szczerze Ci polecam. A jeśli nie lubisz smaku wody i nie chcesz pić mineralnej, to wystarczy, że dodasz elektrolity. Świetny smak, super nawodnienie i mniej wizyt w toalecie. Elektrolity K W B zawierają nie tylko magnez, potas i wapń, ale także witaminy z grupy B i l-karnitynę. Lepsze zdrowie i mniej sikania.